Witam Was bardzo gorąco w nowej serii na kanale TechLipton o nazwie pcranks, w której to oceniam Wasze zestawy komputerowe o jakże przeróżnej konfiguracji i jeszcze bardziej różniącej się cenie. Otrzymałem od Was na przestrzeni ostatnich tych kilku dni ponad 150 maili zawierających właśnie Wasze zestawy komputerowe z opisami, zdjęciami i masą jeszcze przydatnych dodatkowych informacji. Od razu mówię, że na początku wybrałem 10 najciekawszych według mnie zestawów komputerowych, ale nikt nie zostanie pominięty, jeśli zestaw, inaczej, jeśli mail zawierał wszystkie najważniejsze informacje razem ze zdjęciami wysokiej rozdzielczości lub akceptowalnej według mojego mniemania, to taki zestaw trafi do oceny w kolejnych materiałach na kanale TechLipton w serii pcranks. Oczywiście, no, jeżeli tych maili będzie tysiące, no to będę musiał dokonywać jakiejś selekcji, no bo nie będę w stanie tego zaprezentować wszystkiego nawet w ciągu 2 czy 3 najbliższych lat. Także wszystko na spokojnie. A teraz mogę już przejść do konkretów. Do jeszcze tych maili, do wszystkich kryteriów oceny odniosę się w podsumowaniu. Teraz nadszedł czas na te 10 zestawów, na które Wy na pewno już czekacie i nie możecie się doczekać, czy Wasz zestaw trafił do tego zestawienia. Pierwszy zestaw to komputer Dawida, kupiony 23 kwietnia za prawie 6000 zł. Rachunek oczywiście może podesłać kolega, ale jak już zaznaczałem, nie jest to w zupełności potrzebne. Navis RGB 240, RTX 2070 Armor, czyli jeden z najciekawszych armorów zaprezentowanych dotychczas na rynku. Evo Plus, jeśli chodzi o M2, NVMe, Tomahawk Z390 i 5 9600K Predatory o zegarze 3333 MHz CL16, Eclipse P400S i Supremo FM2 Gold o mocy 750 W. Tak wygląda ten zestaw pod względem konfiguracji. Myślę, że nie można się specjalnie do czegoś przyczepić. No być może można było wybrać inną płytę główną, na przykład Gigabyte'a, ale akurat Z390 Tomahawk poradzi sobie z i5 9600K, jednak jest to procesor emitujący, czy też pobierający najmniej mocy i najmniej obciążający sekcję zasilania spośród tych wszystkich procesorów z odblokowanym mnożnikiem dziewiątej generacji. RTX 2070 bardzo dobra karta graficzna w ujęciu armora, jak już zaznaczałem, jest to jeden z najlepszych armorów. Nawiska też bardzo dobra, o właśnie ktoś mi wysłał wiadomość do pcranks. Dobrze, przejdźmy jednak do zdjęć, bo myślę, że one są dosyć istotne. I to, co się rzuca w oczy, to zachowana estetyka, ładnie uprzątnięte okablowanie, wszystko jest na swoim miejscu. Ja tylko odniosę się może do montażu chłodnicy na froncie. Uważam, że przy procesorze emitującym mało ciepła, który nie jest tak wymagający względem chłodzenia, warto jednak zainstalować chłodnicę na topie. Ja wiem, że P400 nie ma takiej możliwości, jeśli chodzi o wariant 240 mm, ale jednak jeśli macie inną obudowę, będę do tego jeszcze wracał, bo pojawi się taki zestaw, to przenieście tę chłodnicę na top. Nie pozbawiajcie karty graficznej dostępu do świeżego powietrza wtłaczanego przez wentylatory bezpośrednio stykające się ze szkieletem obudowy. Te wentylatory będą wypychały ciepłe powietrze z chłodnicy bezpośrednio do karty graficznej, co może skutkować podwyższeniem jej temperatur. No, to jest taka mała uwaga odnośnie tego zestawu komputerowego. Drugi zestaw nadesłał do mnie Paweł i zobaczmy, co my tutaj mamy. Został on złożony na początku marca 2019 roku, służy głównie do grania oraz amatorskiego montażu filmów. Płyta główna bezproblemowo daje radę z tym CPU ustawionym na zegar 4,9 GHz. RAM podkręcony, temperatury wszystko ok, są w normie, a zasilacz jest overkillem, bo został kupiony na promocji za jedyne 450 zł. No rzeczywiście zestaw robi wrażenie. Komputer za prawie 10 tysięcy złotych. Cooler Master H500P, bardzo ładnie wyglądająca obudowa swoją drogą, ale droga, 7,5 stówy. Corsair HX1200, tak, wspominany zasilacz, rzeczywiście przesadzony do tego zestawu, ale w tej cenie to ciężko wybrzydzać. Warto go było kupić. Do czego mogę się jedynie przyczepić? Widać, że jest to zestaw komputerowy złożony z myślą o jak najwyższej wydajności, bardzo dobrej kulturze pracy i efektownym wyglądzie. Troszeczkę boli mnie ta płyta główna Z390 Tomahawk przy i9 9900K. Doskonale wiemy, że Tomahawk na tym układzie nie ma najlepszej sekcji zasilania. Ona może się nagrzewać i w związku z tym prowadzić do problemów z throttlingiem i9 9900K. Ty wspominasz, że problemów nie ma. Być może w grach nie ma takich problemów, ale zobacz, jak to wszystko wygląda podczas renderingu filmów. Może się okazać, że temperatury są bardzo wysokie. No i przede wszystkim powodują throttling sekcji zasilania procesora wynikający z tak wysokich temperatur. Crucial 500, no jak mówię, wszystko jest ok, biorąc pod uwagę czystą konfigurację oprócz tej płyty głównej. Wracamy teraz do Twoich zdjęć, czy też przechodzimy do nich. Estetyka zachowana, wszystko dobrze widzę połączone, to jest najważniejsze. To, co jednak nie boli, to to, że zamontowałeś dwie przedłużki do PCI Express, a nie ma ich na ATX, a także na EPS-ie. W tej cenie warto te przedłużki zainstalować, kupić, a nawet postawić na autorskie okablowanie. Jeszcze powiedzmy poprawisz tę estetykę zestawu komputerowego, bo jeśli chodzi o resztę okablowania, zdaję sobie sprawę, że zawsze te kable od IO będą gdzieś tam się nam plątały wokół pamięci operacyjnej, a także radiatorów sekcji zasilania. Poza tym wszystko zostało dobrze połączone, to jest chyba najważniejsze. Obudowa robi naprawdę spore wrażenie. Muszę przyznać, że całość wygląda bardzo ładnie z tym białym podświetleniem, to się ceni. No i co? Możesz się cieszyć z takiego zestawu komputerowego. Jedyne, co mnie wkurza, to te nalepki. Ta jedna nalepka Corsair, bo chyba Cooler Master jest w standardzie, ale kurczę, naprawdę nie naklejajcie tych naklejek, bo to już nie jest rok 1995, żeby bawić się w takie zabawy.
Z drugiej strony, no, nikomu niczego nie zabronię. Dobrze. Kolejny zestaw pochodzi od Jakuba i to jest bardzo ciekawa konfiguracja. Chciałem Wam pokazać, że także i takie zestawy trafiają na moją skrzynkę. I trójka 8100, GTX 660, słuchajcie, karta licząca naprawdę sporo już lat. No a reszta konfiguracji wygląda na praktycznie nową. Chyba tutaj nie została zawarta informacja w opisie, że ta karta zostanie w niedługim czasie zmieniona, ale chcę Wam pokazać coś innego. Zobaczcie, abstrahuję już od jakości zdjęć. Zauważcie proszę, jak został zamontowany cooler procesora. On jest odwrócony o 180 stopni. Mój drogi Jakubie, tak pracujący wentylator na chłodzeniu procesora powoduje, że Ty zabierasz powietrze ciepłe emitowane z tych radiatorów. Wyrzucane z tych radiatorów. Fakt, że przy i3 one nie będą specjalnie ciepłe, ale zaburzasz całą cyrkulację między tym wentylatorem wyciągającym ciepłe powietrze, na przykład z nadkarty graficznej, a tym wentylatorem zamontowanym na chłodzenie procesora. Więc czym prędzej obróć to chłodzenie, zamontuj je poprawnie, tak jak być zamontowane powinno. To tyle, jeśli chodzi o ten zestaw komputerowy. Kolejny zestaw, słuchajcie. Wysyła do mnie go Jakub Wróbel. No, przedstawił się z imienia i z nazwiska, mam nadzieję, że nie ścignie mnie RODO. Komputer za 6800 zł. Popatrzmy, co my tutaj mamy. Be Quiet, Optane chyba dodany automatycznie i piątka 9600K, RTX 2070 Armor, Be Quiet Pure Power o mocy 600 W, Armis AR7X i znów ten Z390 Tomahawk. Po raz trzeci w zestawieniu, słuchajcie, cztery komputery, a już trzy Tomahawki Z390, to się nie dzieje naprawdę. Konfiguracja, znowu muszę przyznać, że całkiem nieźle złożona. Czy potrzebne były te Tridenty Z? Uważam, że nie są to najlepsze kości o takich parametrach. 3200 CL16, prawdopodobnie trafią Ci się jakieś Hynixy. Można było w tej cenie pokusić się już o lepsze moduły, natomiast wiem, że wybrałeś się na pewno ze względu na estetykę, na wygląd zestawu. Armor i piątka, tutaj wszystko jest bardzo dobrze dobrane, nie mam żadnych obiekcji. Być może one tyczą się tylko zasilacza, mógł zostać lepiej dobrany w tej cenie, czy też dopłacając niewiele więcej pieniędzy, można było pokusić się na przykład o Seasonica. Ale to już taka drobnostka. Jak wygląda ten zestaw? Stanowisko mnie nie obchodzi, nie oceniam w tej serii stanowisk komputerowych. Nie interesuje mnie to. A tak wygląda Twój zestaw. Widzę, że to są fotki sprzed montażu, a to już po zamontowaniu wszystkich komponentów. Znów muszę przyznać, że okablowanie zostało ładnie popodpinane, wszystko jest zachowane, estetyka jak najbardziej ok. No w sumie ciężko mi przyczepić się do czegoś w tym zestawie komputerowym. Wygląda to wszystko w miarę ok.
Estetycznie, dobra obudowa, dobre komponenty, dobry zestaw po prostu, <laughs> ale nie wywołujący na mojej twarzy jakiejś ogromnej ekscytacji po prostu. No to jest taki zestaw w tych pieniądzach, który warto rozpatrzyć i na pewno będzie ładnie wyglądał w pracy. Dobrze. Co my tutaj dalej mamy? O, to jest ciekawy zestaw komputerowy, który chciałbym skomentować. Słuchajcie, otrzymałem tutaj wiadomość od Bartka. Zależało mi na jak najcichszym komputerze podczas grania w CSGO, nie najwydajniejszym czy najbardziej opłacalnym. Czyli zobaczcie, składam ultraciche komputery i ktoś jednak je kupuje. Nie są to zestawy dla duchów. W zamówieniu nie znajduje się karta graficzna, posiadam MSI GTX 1060 Gaming X. Kupiłem ją za 1100 zł z 20-miesięczną gwarancją, także jest inny SSD. No i tutaj mamy także dwa wentylatory. Wentylator nad procesorem wyrzuca ciepłe powietrze, a drugi bliżej frontu wtłacza chłodne powietrze do obudowy. Zaleta to niższe temperatury, wada to więcej kurzu w obudowie, pomimo siatki założonej na topie. Co dało dołożenie dodatkowych dwóch wentylatorów, można przeczytać w mojej amatorskiej recenzji na Twoim forum. Ja oczywiście zerknę na tą recenzję, ale przyznam szczerze, że jest to dla mnie dosyć dziwne ułożenie wentylatorów. Jeśli się to sprawdza, to na pewno chcę to sprawdzić, przetestować, bo jest to, mówię, dosyć nowatorskie ułożenie wentylatorów w obudowie. Ryzen 5 1600X, mamy tutaj całkiem fajnie skonfigurowany zestaw. Pytanie, kiedy kupowałeś tę kartę graficzną? Bo o tym nie wspominasz, a jednak 1100 zł za GTX 1060 to jest dosyć no, dużo pieniędzy. Chyba że mówię, dokonywałeś zakupu kilka miesięcy temu, wtedy wszystko jest jak najbardziej w normie, bo jeszcze nie mieliśmy RTX-u 2060 czy GTX-ów 1660. Tak, moi drodzy, prezentuje się ten zestaw komputerowy Armiska AR7? 7, tak, AR7 z noise blockerami. No i zobaczcie, co tu się dzieje w tej obudowie. No to jest dla mnie bardzo nietypowe ułożenie wentylatorów. Wspominasz o tym, że to zdaje egzamin, to skutkuje niższymi temperaturami na procesorze i karcie graficznej, tyle że tak naprawdę zaburza to cyrkulację powietrza. W teorii oczywiście. Jeżeli mówisz, że w praktyce to działa, no to winszuję. Natomiast jak najbardziej poprawnie jest ułożony ten wentylator znajdujący się bliżej radiatora procesora. On wyciąga oczywiście ciepłe powietrze z nad karty graficznej i chłodzenia. Natomiast wiadomym jest, że ten drugi wentylator, noise blocker, zamontowany w konfiguracji push, czyli on pcha zimny strumień powietrza spoza obudowy do wnętrza obudowy, no niejako powoduje zaburzenie w tym miejscu tego powietrza, które jest wtłaczane bezpośrednio do obudowy już z frontu. Pytanie tylko, na jakim poziomie RPM kręcą się te wentylatory i czy w ogóle te powietrze dochodzi rzeczywiście do tego. No mówię, jest to dosyć dziwaczne ułożenie tych wentylatorów. Przeczytam oczywiście Twoją recenzję i zerknę na to, jakie wyniki uzyskałeś. Tyle, że jak mówię, w teorii Ciężko powiedzieć, aby ten zestaw, te ułożenie wentylatorów zdawało egzamin. To są jakby takie moje obiekcje, czy też moje podsumowanie tego Twojego zestawu komputerowego. Natomiast jako ciekawostkę warto to w jakiejś mierze rozpatrzyć i na pewno przeanalizować. Także taki zestaw komputerowy to chyba był zestaw za około 4000 zł, jak wspominałeś. Także całkiem fajnie on wygląda. Następny zestaw trafił do mnie od Olka. Jest to konfiguracja z Ryzenem 7700 z płytą główną Asus Prime X470 Pro. Znowu z G-Skillami Trident Z, tym razem o zegarze 3000 MHz, GTX-em 1070, CXM 400 jeśli chodzi o SSD, Supremo FM2, S340 i Deepcool Captain. Mówiłem, że wrócę do tematu ułożenia chłodnicy w obudowie. On wraca jak bumerang. Odniosę się może na początku do tej konfiguracji. Jest ona całkiem przemyślana. Uważam, że połączenie Ryzena 7700 z GTX 1070 jak najbardziej będzie zdawało egzamin, nie tylko w grach, ale także poza nimi. Płyta bardzo dobrze także do podkręcania Ryzena 7700. Być może temu dyskowi należy się troszkę bury. CX400 nie jest zbyt dobrym dyskiem SSD. Jednak jeśli chodzi o systemowy dysk, stawiałbym tutaj na coś lepszego, coś ciekawszego. Uważam, że ten dysk CX400 nadaje się głównie do magazynowania danych. Poza tym nie mam tutaj żadnych obiekcji w stosunku do konfiguracji, którą prezentujesz. No i zobaczmy na te zdjęcia. No, ciekawostka jest taka, że bardzo ładnie to wszystko wygląda. Karta graficzna w uchwycie wertykalnym, świetnie poprowadzone okablowanie, naprawdę winszuje. Mam, mówię, znowu małe ale w stosunku do tej chłodnicy. No, chłodnica bezpośrednio wpycha ciepłe powietrze do wnętrza obudowy. A biorąc pod uwagę uchwyt wertykalny karty graficznej, może się okazać, że te temperatury na GPU będą trochę wysokie, mój drogi. Jestem ciekaw, jak wygląda w ogóle kultura pracy tego zestawu. Możesz napisać więcej w mailu. Mówię. To jest dla mnie taka wielka ciekawostka. Fajnie, że wykorzystałeś dodatkowe miejsce na wentylatory w P400, zamontowałeś jeden na górze, także to naprawdę jest spoko. No i znowu te nalepki, kurczę, jak ja patrzę na te naklejki, to mam ochotę... Dlaczego, słuchaj. Rozumiem jeszcze tą naklejkę Deepcoola, ale żeby naklejać nalepki G-Skilla Ryzena o różnej wielkości, różnym kolorze, nie, to nie przystoi. Nie powinno tak być. Tak wygląda zestaw bez włączonych wentylatorów. Troszeczkę traci na estetyce z racji czarnych łopatek wentylatorów z frontu, a białych na topie i z tyłu, ale tego nie widać po zamknięciu frontu. No ładny zestaw, muszę przyznać, że bardzo ładny zestaw, godny wyróżnienia. Kolejny zestaw, tym razem konsekwentnie upgrade'owany od 2013 roku. Takie zestawienia raczej będą rzadko gościły w PCRanks, ale chciałem pochwalić tutaj użytkownika za ten upgrade.
który moim zdaniem może wypaść całkiem korzystnie. Zauważcie proszę, że wstawił do i7 4790K, po podkręceniu ten procesor dalej daje sobie radę z RTX-em 2060. Estetycznie złożony zestaw, bez fajerwerków, bez jakichś specjalnych LEDów, ale przede wszystkim mówię, została tu zachowana estetyka, klasyka i wszystko pięknie wygląda. Jeszcze na starym chipsecie. Przy okazji chciałem Wam tylko pokazać ten zestaw. W przyszłości uważam, że warto oczywiście wymienić całą płytę główną wraz z procesorem, ale podejrzewam, że czekasz na Ryzeny 3000 i wtedy jedynie dokonasz tej wymiany. Zasilacz nie jest on najwyższej jakości, ten Smart SE, można powiedzieć, że już te swoje najlepsze lata przeżył. Teraz Janek wysyła do mnie zestaw. Długi opis, to jest też bardzo ciekawy komputer w związku z zakupem używanych części komputerowych. Ja zawsze zachęcam Was do kupna używek, uważam, że jest to sensowne. Zestaw kosztuje 4800 zł, tylko nie dzwońcie do Janka, bo macie tutaj numer podany. Żartuję, ukryłem ten numer. i5 8400, MSI GTX 1070, używany w cenie 1700 zł. Biorąc pod uwagę, że był on kupowany w zeszłym roku, to uważam, że nie była to zła cena za GTX 1070 i piątka też za 600. Bardzo dobra cena, biorąc pod uwagę zeszły rok i też te problemy, z jakimi borykały się procesory Intela. MSI B360, mamy też 8 GB RAMu, Gen 2 do generacji drugiej, dysk Goodrama, P300, Fera 3, Vero L2 i Armis AR3, widać fan Silentium PC. Tak ten komputer się prezentuje. Muszę pochwalić Janka za dobór kolorystyczny. Wszystko utrzymane w czarno-czerwonej kreacji, zarówno radiatory na sekcji zasilania, jak i także pamięć operacyjna, karta graficzna, jak i dysk SSD. Więc sam komputer wygląda bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Pod względem doboru komponentów także uważam, że niczego mu nie brakuje. Szczególnie, że osoba tutaj gra w strategię paradoksu i bardziej zależy jej na jakości grafiki niż na dynamice, w związku z tym tak szybki procesor nie jest potrzebny. Wystarczy, podejrzewam, tutaj przy wyższej rozdzielczości i przy maksymalnych detalach graficznych ten GTX 1070 w kooperacji z i5 8400 radzi sobie naprawdę dobrze. W przyszłości oczywiście trzeba zakupić dodatkową pamięć operacyjną. Cena 4800 zł. Tak to wygląda. No tutaj kolega żałuje, że nie kupił GTX 1080, bo mógł to zrobić, gdyby poczekał 2 miesiące, ale czekać można w nieskończoność, jak ja to zawsze mówię. Ok. Komputer za 4000, słuchajcie. Kupiony 27 kwietnia w sklepie x-kom. Co można o nim powiedzieć? No, komputer jak komputer. Dobrze skonfigurowany, dobrze złożony, z fajną kartą graficzną, cichą i wydajną, z Ryzenem 5 2600, z RAM-em 8 GB, co jest delikatnym minusem, i z armiską AR5 XTG RGB. Czyli zachowana estetyka, zachowany wygląd zestawu, a przy okazji także niezła wydajność w danym wariancie cenowym.
Tutaj kolega także pisze, że w przyszłości ma zamiar dokupić dwie kości po 4 GB. Uważam, że już teraz warto było je kupić, wystarczyło dołożyć 100 zł, ale no z czego tutaj można było ciąć? No może z tej armiski. No, chciałeś lepszą obudowę, nie chciałeś się wymieniać w przyszłości, także tutaj jesteś wytłumaczony z doboru tych komponentów. Fajny zestaw, no ale taki bez historii, jak już mówię. Ciężko w cenie 3-4 tysięcy złotych, 5 tysięcy złotych nawet złożyć komputer, który nie tylko wypadałby bardzo dobrze pod kątem osiągów w danym wariancie cenowym, ale także zapewniałby jakieś inne doznania estetyczne, czy zaskoczyłby nas czymś zupełnie nieznanym. Co my tutaj jeszcze mamy? Moi drodzy, no powolutku, powolutku będę chyba kończył. Myślałem, że będzie więcej tych zestawów, ale okazuje się, że chyba jednego nie wziąłem pod uwagę z pewnych względów, w związku z tym może Wam pokażę jeszcze zestaw Aera. Tak, to jest zestaw dosyć interesujący z punktu widzenia komponentów, a także no, montażu tych komponentów. Na początku pokażę Wam zdjęcia. Może tak to będzie lepiej się prezentowało. Mamy już widać wentylatory Corsarza, bo jest hub Corsarza razem z LEDami. Jest Seasonic Prime, postawiłeś naprawdę na wypasiony zasilacz. No a sam zestaw prezentuje się w ten sposób. Szkoda, że te zdjęcia są tak duże. O, tak będzie lepiej to wszystko wyglądało. Siateczka, znowu mamy obudowę H500P. Wertykalny montaż karty graficznej, NZXT Kraken, Trident Z. Całość konfiguracji robi ogromne wrażenie. Jak już powiedziałem, nie oceniam stanowiska, rzeczywiście tu wszystko wygląda pięknie, może to się podobać. Tyle, że ja głównie skupiam się na zestawie komputerowym, a ten no, wygląda znakomicie. Pod względem estetyki mega sprawa, nie mam żadnych uwag, wszystko prezentuje się pięknie. Jakie ty masz tutaj komponenty? 8700K, Gaming M5 Z370, RTX 2080, Crucial MX500 i Prime Ultra 80 plus Titanium. Dalej wymieniasz także tutaj monitor, obudowę, Corsair LL140. Zestaw robi robotę. Zestaw robi robotę pod kątem estetyki. Jesteś zadowolony także z jego temperatur. Procesor był skalpowany, podkręcony, Kraken też spełnia swoje zadanie. Pompa 2000, wentyle 750 RPM. Takie temperatury są też zasługą obudowy i dwóch 200 mm wentylatorów na froncie, plus zastąpienie pleksji na topie siatą alu z filtrem. Nie będę ukrywał, że duży nacisk kładłem na ogólny wygląd PC-ta. Jedyny minus to według mnie skrzywiona pompa, wyjąca węży kolidują. Aha, jasne. Wyjścia węży kolidują z ramem. No umówmy się, zdarza się to, kiedy mamy płytę główną z blisko osadzonymi slotami pamięci operacyjnej, a dodatkowo instalujemy we wszystkich dostępnych slotach kości.
No i w związku z tym następuje blokada. No i rzeczywiście ten NZXT wygląda, powiedzmy to sobie, średnio. Zestaw, powiedzmy sobie, tak troszeczkę dziwnie złożony. Doceniam oczywiście Seasonica, ale dlaczego w tej edycji Prime Ultra przy RTX 2080 i 8700K nie wykorzystasz jego mocy? No chyba że zależało Ci na mega kulturze pracy. Fajnie, że tutaj nastąpiła modyfikacja tej obudowy, za to oczywiście należą Ci się punkciki. Tak, brakuje lepszego dysku. Zdecydowanie MX500 to są dobre dyski głównie do tanich komputerów lub do przechowywania danych. Jeśli już chcemy przechowywać to na SSD-kach, przydałby się tutaj NVMe, jeśli chcesz, żeby ten zestaw nabrał tej jakości, tego pełnego wymiaru. Moi drodzy, na tym kończymy pierwszy odcinek serii pcranks. Mam nadzieję, że przypadł on Wam do gustu, a seria cały czas będzie rozwijana. To od Was zależy, jak będzie wyglądała ocena zestawów komputerowych. Chciałbym, abyście mieli duży wpływ na zestawienie, na konfigurację, na to, w jakim kierunku to wszystko podąży. Na początku brałem pod uwagę poprawność konfiguracji, czy komponenty w danej cenie zostały odpowiednio złożone, jak wygląda estetyka zestawu, czy kable zostały odpowiednio poprowadzone. Dodatkowo także oceniałem opis konfiguracji, a takim miłym gestem była wysyłka do mnie zdjęć wysokiej rozdzielczości. Zwycięzcą pierwszego odcinka pcranks jest osoba, którą widzicie na ekranach swoich monitorów. Mam nadzieję, że podobnie jak i mojej osobie zestaw przypadł Wam do gustu. Planuję w przyszłości rozwinąć kwestię nagród. Na razie jest to myszka AORUS M3, która trafi do zwycięzcy tego odcinka. Jak mówię, będę brał pod uwagę nie tylko drogie zestawy komputerowe, bo wiem, że nie każdego stać na zakup komputera za 6, 7, 8 tysięcy złotych. Będę chciał także stworzyć specjalną ocenę zestawów komputerowych do 3-4 tysięcy złotych, bo są to zestawy, myślę, że już dostępne dla większości z Was. I tą sentencją żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie materiału i do zobaczenia w kolejnej publikacji na kanale TechLipton. Mówił Lipton, pa pa.